Siema, to ja, Michaleq Games i zapraszam was na pierwszy normalny odcinek z serii Skywars. Poprzedni filmik był nienormalny, wręcz bym powiedział, że nudny i nawet to mój kolega przyznał, bo po prostu brizlowałem się i to było okropne. Cały odcinek się brizlowałem. W tym odcinku zobaczycie dwie arenki, na których się napracowałem. Jeden będzie na Hypixelu, drugi na BlocksMC, bo po prostu nie chciało mi się grać na Hypixelu i chciałem jeszcze wspomnieć, że chciałbym odbudować moje community i jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę. I w tym momencie wlatuje intro i no nie chcę wam już przedłużać. No i jeszcze chciałbym wspomnieć, że będę mówił, co tam się na tej arence działo.
Stay or be alone.
A więc arenka wystartowała. Pierwsze co wziąłem to bloki oraz wiadro wody i od razu poszedłem na mida. Taki był mój plan. Zrobiłem watera i wziąłem hełm z protem 2, ponieważ Golden Helmet z protem 1 był słaby. Później poszedłem dalej na mida i w pierwszej skrzynce, którą otworzyłem, znalazłem buty, więc je założyłem. W następnej skrzyni czaiły się złote jabłko oraz żelazna klata. Zjadłem złote jabłko, a w ostatniej skrzyni, którą znalazłem, czaiły się m.in. żelazne spodnie z protem 1, bloki, złote jabłko oraz diamentowa siekiera. Wziąłem je, przekraftowałem tutaj oakwood na deski i zacząłem bić się z typem. Moja deksowa siekiera naprawdę zadała potężne obrażenia i w taki sposób go zrobiłem. Później nie wiem co zrobiłem i popatrzyłem sobie na rzeczy. Nie były one dobre, więc ich nie założyłem, ponieważ ta zbroja, którą miałem, była najlepsza. Zjadłem złote jabłko i poszedłem się kierować z ostatnim typem. Walka z nim zajęła mi troszkę czasu, to znaczy chwileczkę dosłownie. Typ tutaj widzicie, biłem się z nim, zadał mi obrażenia. Miał mniej HP niż ja, ale wolałem zjeść złote jabłko, żeby mieć z nim większe szanse. Poszedłem za nim, potem on poszedł tutaj i po prostu zawrócił. Poszedłem za nim, chciałem go zabić i był problem, ponieważ on mnie zepchnął. Myślałem, że już przegram. Sklaczowałem, zawróciłem i on nie poszedł. Zrobiłem speed bridge'a do niego, wziąłem bloki i zjadłem złote jabłko. Następnie znowu się budowałem do typa, bo po prostu nie chciałem marnować czasu. Zobaczyłem, że mam jajka, więc go rzuciłem jajami. Potem próbował mnie zabić, ale jak możecie zobaczyć, no nie zabił mnie. No i tak wygrałem pierwszą arenkę na Skywarsach.
Kolejna arenka wystartowała tym razem na Blocks MC. Miałem kit ekologii, więc się podbudowałem na mida. Sklaczowałem i poszedłem na sam środeczek, gdzie są skrzynki. Taka ciekawostka, ta mapa wróciła ostatnio na Hypixela, ale nie chciałem grać na Hypixelu. W pierwszej skrzyni były bloki, hełm oraz wędka z knockbackiem 2. No i pierwsza ofiara, też z kitem ekologii, umarła. Postawiłem mojego szkieleta i poszła druga osoba, która też była ofiarą. Dalej postawiłem skrzynkę i zostałem tutaj. Następnie podbudowałem się do góry i poszedłem do jednej z wież. W skrzynce było złote jabłka, perełka, bloki oraz blaze, a było też tam wędka z knockbackiem 2. Perełkowałem się do drugiej skrzyni, w której były mieczyk, łuk, strzały, trzy wędka oraz słynne spodnie z protem 4. Strzeliłem w jedną osobę i ona spadła na sam dół. Ja też poszedłem za nią i w taki sposób zabiłem. Tak naprawdę sklaczowała na dół, rzuciłem, to znaczy misnąłem brukiem i ją zabiłem. Miałem tutaj klatę oraz buty, no i zjadłem złote jabłko. Dalej widzicie tutaj, poszedłem tutaj, nie wiem po co, zamurowałem się, następnie zakradłem się, zabudowałem, nie wiem o co tu chodziło, zagrałem totalnie kciota i teraz będzie najgorszy moment. Dobra, jeszcze nie teraz. Podbudowałem się do góry i znowu pochodziłem sobie. Poszedłem do wieży, zabudowałem się, no i poszedłem po skrzynię. W skrzyni był blaze oraz złote jabłko. Zjadłem złote jabłko, pewnie po to, żeby mieć regenerację, strzeliłem w typa. Niestety nie udało mi się go trafić. Nie wiem, jak wtedy grałem, ale no po prostu było to dziwne. I w tym momencie będzie przyspieszenie, ponieważ zostały mi trzy osoby, z którymi się po prostu męczyłem do drugiego refilu, a nawet z jedną osobą męczyłem się do doomu, czyli właśnie do momentu, kiedy po prostu wszyscy się napierdzielają. I w tym momencie będzie przyspieszenie razy dwa, bo po prostu trwało to za długo.
W tym momencie ostatnia osoba została sknokana wędką z knockbackiem 2. I tym sposobem wygrałem drugą arenkę. Tak, wiem, że było mało montażu, ale ten filmik jest zdecydowanie ciekawszy niż brizlowanie się w pierwszym odcinku Skywarsów. I tak, ten filmik nie jest nudny, chociaż może się wydawać, bo nie ma montażu, ale po prostu byłem lektorem i mówiłem, co tam się dzieje. Widzieliście arenki i jedna arenka po prostu była nudna, więc po prostu jeżeli będziecie się przyczepiać, to będę właśnie wiedział. I jeszcze raz mówię, że chcę odbudować community i pracuję nad filmikiem z Michaleq Games News i bardzo jestem zadowolony, że chociaż jest też 6 wyświetleń, ale to nie wystarczy. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Teraz wlatuje outro i jeszcze raz mówię, chcę, żebym odbudował nasze community i zostawcie łapkę w górę. Ja uciekam. Naura!